Witajcie w kolejnym odcinku Ścieżek Przemiany. Dzisiaj poznamy historię rodziny Nowaków, którzy w jedną noc stracili cały dobytek życia, gdy ich dom spłonął doszczętnie. To, co początkowo wydawało się końcem wszystkiego, stało się początkiem niezwykłej podróży, która nauczyła ich, czym naprawdę jest dom i jak odnaleźć siłę, gdy wydaje się, że już jej nie ma. Państwo Nowakowie, Anna, Marek i ich dwoje dzieci, piętnastoletnia Zosia i dwunastoletni Kuba, mieszkali w niewielkim, ale przytulnym domu na przedmieściach. Dom budowali przez lata, wkładając w niego nie tylko pieniądze, ale też serce i mnóstwo własnej pracy. To było nasze miejsce na ziemi, wspomina Anna. Każdy kąt miał swoją historię, ślady po flamastrach na ścianie, gdy Kuba jako trzylatek postanowił zostać artystą. Zarysowania na podłodze w salonie od przesuwania mebli podczas świątecznych spotkań rodzinnych. To wszystko tworzyło nasz dom. Pewnej zimowej nocy, gdy wszyscy spali, zwarcie instalacji elektrycznej wywołało pożar. Na szczęście zadziałał czujnik dymu i rodzinie udało się bezpiecznie opuścić budynek, ale dom spłonął doszczętnie, zanim przyjechała straż pożarna. Staliśmy na ulicy w piżamach, patrząc, jak nasze życie zamienia się w popiół, wspomina Marek. Pamiętam, jak Zosia zapytała drżącym głosem: tato, gdzie teraz będziemy mieszkać? Nie miałem odpowiedzi. Rodzina znalazła tymczasowe schronienie u dziadków w małym mieszkaniu na trzecim piętrze. Czworo ludzi w dwupokojowym mieszkaniu, bez prywatności, bez własnych rzeczy, bez poczucia stabilizacji. Pierwszych kilka tygodni to był szok i otępienie, mówi Anna. Budziliśmy się rano i przez chwilę zapominaliśmy, co się stało, a potem rzeczywistość uderzała ze zdwojoną siłą. Przełom nastąpił, gdy Zosia wpadła na pomysł stworzenia niewidzialnego domu. Pewnego wieczoru powiedziała: nie mamy ścian, ale mamy nasze zasady. Nie mamy stołu, ale mamy wspólne posiłki. Nie mamy własnych pokoi, ale mamy szacunek dla swojej przestrzeni, wspomina Anna. Rodzina stworzyła listę rytuałów i zasad, które kiedyś definiowały ich dom. Niedzielne wspólne śniadania, czwartkowe wieczory gier, codzienne rozmowy o tym, jak minął dzień. Realizowanie tych rytuałów, nawet w ciasnym mieszkaniu dziadków, zaczęło przywracać im poczucie normalności. To dzięki Zosi zrozumieliśmy, że dom to nie ściany i dach, ale to, co dzieje się między ludźmi, mówi Marek. Z pomocą ubezpieczenia, zbiórki zorganizowanej przez lokalną społeczność i wielu miesięcy ciężkiej pracy Nowakowie odbudowali swój dom, ale już nigdy nie patrzyli na niego tak samo. Nowy dom jest piękny, ale teraz wiemy, że nie jest niezniszczalny i nie w nim tkwi nasze bezpieczeństwo, mówi Anna. Prawdziwy dom nosimy w sobie i między sobą. To coś, czego nie może zabrać nam żaden pożar. Doświadczenie to zmieniło też ich podejście do rzeczy materialnych i do społeczności. Staliśmy się bardziej minimalistyczni, przyznaje Marek, i bardziej zaangażowani w pomaganie innym. Teraz, gdy słyszymy o kimś, kto stracił dom, natychmiast się angażujemy. Wiemy, przez co przechodzą. Rodzina założyła też fundację pomagającą ofiarom pożarów i innych katastrof.
Przekazujemy im nie tylko rzeczy materialne, ale też to, czego sami się nauczyliśmy, że dom można odbudować, a z traumy można wyjść silniejszym, mówi Anna. Historia rodziny Nowaków przypomina nam o kilku fundamentalnych prawdach. Po pierwsze, nasze poczucie bezpieczeństwa często opiera się na rzeczach materialnych, które możemy stracić w jednej chwili. Prawdziwe bezpieczeństwo tkwi w relacjach, wartościach i wewnętrznej sile. Po drugie, czasem najgłębszą mądrość możemy odnaleźć u tych, których najmniej o to podejrzewamy. To piętnastoletnia Zosia pomogła całej rodzinie zrozumieć, czym naprawdę jest dom. I po trzecie, doświadczenie straty może otworzyć nas na potrzeby innych w sposób, jakiego wcześniej nie byliśmy w stanie zrozumieć. Nowakowie przekształcili swoją traumę w źródło siły i wsparcia dla innych. Niezależnie od tego, czy doświadczyłeś fizycznej utraty domu, czy innego rodzaju straty, która zachwiała twoim poczuciem bezpieczeństwa, oto kilka praktycznych porad inspirowanych historią Nowaków. Zidentyfikuj swoje niewidzialne fundamenty. Zastanów się, jakie rytuały, zasady i wartości tworzą twoje poczucie domu i bezpieczeństwa. Spisz je i świadomie pielęgnuj, niezależnie od okoliczności. Buduj relacje, nie tylko mury. Inwestuj w więzi z najbliższymi i ze społecznością, to one stanowią sieć bezpieczeństwa w sytuacjach kryzysowych. Przekształć stratę w dar dla innych. Jak Nowakowie zastanów się, jak twoje trudne doświadczenia mogą pomóc innym w podobnej sytuacji. Dzielenie się swoją historią i wsparciem jest leczące dla obu stron. W następnym odcinku poznacie historię Janiny, kobiety, która po sześćdziesiątce rozpoczęła niezwykłą podróż dookoła świata, udowadniając, że na przygodę nigdy nie jest za późno. A tymczasem zastanówcie się, co tworzy wasz niewidzialny dom? Jakie wartości i tradycje są dla was fundamentem poczucia bezpieczeństwa? Podzielcie się w komentarzach. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeśli historia Nowaków was poruszyła, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia. Do zobaczenia.